Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Witamy Was w podcaście Vogule Poland.
W ogóle co myślisz?
Odcinek numer dam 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 dam.
Nie wiadomo, który.
Tradycyjnie.
Rybuś się obudził.
No właśnie widzę, nie mogliśmy, wiecie co, przed chwilą mieliśmy lekcję hiszpańskiego.
Nie było go przez ostatnią godzinę. I nikt nam nie przeszkadzał. Żadne kotki nam nie przeszkadzały.
Tak, a zwykle nam przeszkadzają, a i, i był nasz nauczyciel cześć tak i e, nie było kotków i tak skończyła się lekcja, patrzymy, myśleliśmy, tak, wiesz co, bo mi się wydaje, że one w ogóle mają tu swój taki sekret, że one się razem ukrywają w szafie, czy El Secreto, ukrywają się razem w szafie i się tulkają.
Ale teraz Rybuś trochę zakręcił się, ale nie jest zainteresowany. Spojrzał na nas i stwierdził, ach. Da. El Secreto? Możliwe tak. Albo pod łóżkiem.
Mi się tak wydaje.
Albo pod łóżkiem, nie wiadomo.
Pod łóżkiem nie wiem, czy jest tak przyjemnie, ale w szafie to wiesz, gdzieś tam między tymi kurtkami.
Ale mysza nie może jeszcze skakać, bo za bardzo, bo jest jeszcze w kaftaniku.
O Jezu, jutro idziemy, wiecie, bo miała kaftanik, bo miała szytę przecież, jak oglądaliście naszego vloga, to wiecie.
A jak nie oglądaliście, to musicie obejrzeć.
Więc to musicie obejrzeć, żeby teraz się dowiedzieć, o co chodzi.
<laughs>
No ale jest czwarteczek.
No, więc wyszliśmy z domu klasycznie.
I mieliśmy super plan.
Znaczy tak, w ogóle to nie zrobiliśmy zakupów dzisiaj, no z powodu oczywistego, ponieważ jest y, święto, mega, mega święto, e, więc wczoraj zrobiliśmy jakieś drobne zakupy, ale to takie naprawdę drobne.
Święto Bożego Ciała. Tak, naprawdę drobne.
E, I stwierdziliśmy, ale no, że jak jest czwartek, no to trzeba wyjść z domu, żeby po prostu to jest tradycja, e, tradycjon.
No i mieliśmy, i poszliśmy na pocztę, bo mieliśmy do załatwienia jakieś tam rzeczy.
A najpierw do, jeszcze na śmietnik.
Śmietnik, ale to tak?
Musieliśmy wyrzucić śmieci, bo e, trochę tam też odkopaliśmy jakieś rzeczy, e, bo wiecie, <laughs> bo mieliśmy też ostatnio akcję z e, meblami Ikea, to też możecie sobie zobaczyć na YouTubie u nas.
YouTube, no.
No a jak się opróżnia szafy po kilku latach, to tam się odnajduje takie rzeczy, które e, postanowiło się przechować, ponieważ są bardzo ważne i cenne, a po tych kilku latach okazało się, że nigdy się z nich nie korzystało.
Tak. Wiadomo.
E, I tutaj w ogóle to nawet nie chodzi o ubrania, bo ubrania, ubrania wyrzuciliśmy. Stwierdziliśmy, że, że może, nie wiem, na przykład otworzymy swoją szafę dla innych. Zobaczymy, zastanowimy się nad tym jeszcze.
Właśnie, może wiecie.
E, ale tak, odwiedziliśmy śmietnik,
Tak, bo tam wiecie, jakieś mimo wszystko poza ubraniem jakieś pierdoły były do wyrzucenia.
a później plan był taki, że idziemy na pocztę.
Tak, to był bardzo ambitny plan, bo jak słuchacie naszego podcastu, to wiecie, że my jesteśmy, jakby naszym rejonem jest poczta główna w tym kraju.
Mówiliśmy o poczcie zresztą wcześniej.
Tak. I to jest poczta, tak podkreślam to, bo ona jest czynna zawsze.
Ona jest czynna w Nowy Rok, ona jest czynna w Wielkanoc, Boże Narodzenie i wszystko.
W święta, w środku nocy, zawsze.
Czy to jest święto religijne, państwowe, czy cokolwiek to. I ona jest w środku, w, tak, w środku nocy, właśnie, no. Więc no, idziemy na pewniaka na pocztę, bo ja mam coś do wysłania, Patryk ma coś do wysłania, wiecie, no po prostu
No i teraz jak jest quiz, czy poczta jest otwarta, czy zamknięta, no to już pewnie wiecie, że poczta była.
zamknięta.
Tak. Dlaczego? Nie wiadomo.
Bo tak, no, słuchaj, no najwidoczniej dzisiaj jest po prostu święto mega. Eee, słyszałeś zresztą Na Wawelu jest, była impreza, tysiąc pięćset osób, więc no widocznie po prostu wszyscy z poczty e, musieli pojechać czy coś.
Tak. A może, może im tak.
Może po prostu musieli jakoś świętować na swój sposób. Dlatego wszystkie poczty były zamknięte, włącznie z główną, nic nie działa. E,
Powiem wam, że byłem tak wkurzony, że wracałem już taki podkurzony po prostu, że musiałem sobie kupić lody.
no wiadomo, no to było... To ja myślę, że e, to i tak musiało nastąpić bez względu na wszystko. My, my,
Ale dobre było. Miałem krówkę i e, słony karmel.
ty jesteś opętany jakimś słonym karmelem ostatnio.
Uwielbiam.
Gdziekolwiek jest słony karmel.
Lubię bardzo. Słony karmel jest pycha.
Ale przecież zawsze mi krzyczysz, że sól jest niezdrowa.
No ale to jest słony ten, słona przekąska, taki smak do smaku.
A czyli jednak można.
A ty, no ale ty wszystko przesalasz.
Nie, wcale nie.
Tak, Adam wszystko, jak ludzie sobie, jak ludzie, jest napisane w przepisie szczypta soli, to Adam myśli, że szczypta to jest tona i wtedy wsypuje takie wielkie całe opakowania soli.
Nie. Nie wiem w ogóle, o czym ty mówisz, jakieś fikcje tworzysz.
Tak jest, tak jest.
Jak, jak ja bym kiedyś korzystał z jakichś przepisów. No dobra, nieważne, bo już zaczynamy odlatywać.
Tak jest. No z teletygodnia korzystasz.
Dobra, ale nie o to chodzi. No więc nie mieliśmy specjalnych przygód dzisiaj, ale e, jest tydzień maturalny.
I naszły nas Memories.
Memories. Tak, e, bo
Sorry, że tak ciumkam, ale jem borówki właśnie. Amerykańskie, American, U S A borówkas, ponieważ jestem...
to nie są bo- amerykańskie, są amerykańskie borówki?
No one się tak nazywają chyba, borówki amerykańskie.
Ale, a mogą być gdzieś z innego kraju?
Nie wiem, nie jestem rzecznikiem borówkolandii.
No ale kupowaliśmy je w greckim sklepie, no to nie możesz e, szkalować tutaj, bo będzie zaraz...
A może oni po prostu multikulti, nie wpadłeś na to?
Nie, jak jest grecki sklep, to nie może mieć amerykańskich borówek według mnie.
Czyli to są greckie borówki amerykańskie.
No ale to już jest... Nie, komplikujesz sytuację.
No ale to nie ja komplikuję, to nie moja, to nie ja tam sprzedam.
A nie możesz się pogodzić, że to są greckie borówki?
Ale one są amerykańskie.
Czy ty wcierasz ręce w fotel?
<laughs> Nie.
Dobra, możemy wrócić do matur?
The memories.
No, więc wyobraźcie sobie, że my też kiedyś zdawaliśmy maturę.
Tak, to prawda.
E, I chociaż starałem się wymazać to z pamięci, no to coś tam jeszcze pamiętam, no bo i nie oszukujmy się, to jest stresujące, ale to jest też stresujące, tak mi się...
Ale pamiętasz coś z samej matury?
No, pamiętam e, pisemnego.
Z samego egzaminu jakby? No.
No, z pisemnego egzaminu, e, no pamiętam mega stres.
Ale, a nie to, że jakieś zadania czy coś.
Nie, zadań stricte nie pamiętam.
Bo ja nie pamiętam żadnego.
Zadań stricte nie pamiętam, nie pamiętam też na jaki temat y, y, pisałem coś z polskiego, ale pamiętam, że oczywiście na koniec było jakieś duże... Ja ogólnie nie potrafię pisać za bardzo, y, rozpisywać się, bo ja jestem konkretną osobą. Ja po prostu powiem coś w jednym, dwóch zdaniach, a oni zawsze każą jakieś elaboraty, nie?
To prawda.
Musi być znaków milion pięćset, nie?
Aha.
I, i <laughs> więc wiesz, o co chodzi. Ja zawsze to robiłem i to nawet nie na maturze czy coś, tylko po prostu, wiesz, kręcę tak woda, leci ta woda, leci, leci.
No tak, bo ludzie robią.
Wiesz, to, jeszcze to zdanie zrobię na pięćdziesiąt zdań innych.
Bo w polskim systemie edukacyjnym nie chodzi o to, żeby myśleć, żeby myśleć krytycznie, czy mieć jakieś wnioski, tylko chodzi o to, żeby dopasować się do klucza egzaminatorskiego.
Tak, tak, tak. Dokładnie. I, i, bo i zawsze zastanawiam się, po co tyle tego?
Dlatego ja, ja dostałem oświecenia, że tak jest i że ten cały system jest gówno warty, jak miałem jakieś trzynaście lat i do tego roku, mniej więcej, myślę trzynastego, miałem czerwone paski i średnio, średnio, wiesz, pięć cztery.
No.
A jak już zorientowałem się po prostu, jakim to jest wszystko jest gównem i nic nie jest warte.
No ale co, to gimnazjum było pewnie jakoś tak.
Co?
Że gimna- w gimnazjum to się stało.
To się stało w gimnazjum, tak.
I, a, a to się stało, bo
I z roku na rok po prostu moja średnia po prostu spadła do jakiegoś trzy dwa czy coś.
moje, e, mój po prostu właściwie mógłby być, nie wiem, pseudonim szkolny, to jest dostateczne.
Bo ja miałem wywalone, wiecie co? Bo jeśli zdobywanie wiedzy polega na tym, że ja mam się nauczyć jakiejś formułki albo mam powiedzieć to, co sobie życzy nauczyciel, żeby było dobrze, dla mnie to nie jest nauka.
Wiesz co, mnie najbardziej wkurzało też od, też od czasu gimnazjum mnie zaczęło wkurzać, bo wtedy już e, oni wprowadzili takie, że musicie decydować się na jakiś kierunek. Wiesz, o co chodzi?
Było tak, no.
I ja na przykład w gimnazjum e, miałem kierunek dziennikarstwa, ale jeżeli idziesz do gimnazjum, no teraz już nie, e, ale no to nie wiem, miało się właśnie, podejrzewam, wtedy z trzynaście, dwanaście lat. I co to dziecko ma jakiś wiedzieć, jaki kierunek sobie wybrać, to jakiś obłęd jest. Jak ja, wiecie, po liceum nie wiedziałem, jaki kierunek gdziekolwiek, to ja w gimna- na początku gimnazjum, po podstawówce, ja nie wiem, nie rozumiem tego. I oczywiście nie ma, nie było żadnej pomocy z jakiejś strony, czy jakichś takich, wie, nie, nic, w ogóle radź sobie, nie?
No wiadomo.
Koleś.
Tak.
E, no dobra, ale nieważne. E, więc, no matura. E, plusem było to, e, że było te- był test. Dużo było testów, pamiętam.
Tak.
Bo ja lubię testy, bo zawsze masz wtedy jakąś szansę, nie?
No tak, bo to już nie chodzi o myślenie, tylko o to, żeby po prostu zrobić dobre jak w Milionerach, wiesz.
Nie, nie trzeba. E, ale na przykład miałeś ściągę? Czy coś takiego myślałeś?
Słuchaj, no ale to ty powiedz, bo ja mam całą historię matury taką, że to książkę można napisać.
A to taką... No ale to możemy się uzupełniać.
A.
<laughs>
No dobra, to czekaj, przełknę tylko tą borówkę grecko-amerykańską.
To na razie skupmy się na maturze pisemnej polskiej matematyki.
Dobra, ale ja w ogóle nie zdawałem takiej matury, w, znaczy zdawałem maturę, ale nie w takim trybie, w jakim zdaje większość osób. Bo ja zrezygnowałem z połowy liceum.
No.
I później...
Czyli jesteś jak Kinia. Czyli w ciebie się wdała jednak.
Trochę tak, ale później sobie jakby zrobiłem to liceum do końca. Zdawałem normalnie taki egzamin jak wszyscy inni, ale jakby moja ym, Mój, mój brak sympatii do e, systemu polskiej edukacji plus różne e, przygody życiowe i inne e, skończyły się tym, że po prostu jakby zrezygnowałem z nauki na kilka lat i zrobiłem to później już w bólach, ale żeby po prostu do, zrobić tę maturę, ale to jakby nie było. E,
No dobra, ale skup się na tej maturze, no.
No więc ja miałem, więc ja miałem taką maturę, w, nie, nie zdawałem, nie byłem na sali z jakimś tam konkretnym liceum, że, że wiesz, tylko ja miałem taką maturę, że to były takie dodatkowe jakby obok tego wszystkiego z tymi ludźmi, którzy zdawali w takim innym trybie tą maturę, ten sam egzamin, ale tam byli ci nauczyciele, którzy byli w tej mojej szkole, czyli to byli tacy nauczyciele, którzy tacy byli na wywalce totalnej i
Strasznie, coś kręcisz, kombinujesz, po prostu kupiłeś sobie maturę.
<laughs> nie, nie można robić takich rzeczy, nie da się już.
Tak? Już nie ta?
Nie.
Ale już wtedy, czy już teraz?
Wtedy chyba też się nie dało, bo pamiętam, że moja koleżanka chciała sobie kupić maturę, ale to już są jakieś takie zabezpieczenia, że ciężko to ogarnąć.
I nie.
Bo kiedyś to wiesz, a teraz jakieś cipy, nie cipy.
No. No właśnie, takie zabezpieczenia, że odpowiedzi hulają wszędzie w internecie.
No właśnie.
Kiedyś nie było czegoś takiego, ja nie pamiętam, żeby...
No ale do tego zmierzałem, tylko nie dałeś mi powiedzieć, że na mojej maturze y, to nie było takiej...
No to powiedz, no.
Mniej to było oficjalne po prostu i ci nauczyciele nie byli, nie byli, no na pewno nie było, ale nie byli też zainteresowani specjalnie sprawdzaniem, czy...
Nie było Poloneza. A czytałeś sobie gazetę?
Tak, to coś w tym stylu, albo wiesz, przeglądanie telefonu, czy jakieś tam książki, czy coś.
Super. No.
I tak zerkali i mówili tylko, wiesz, nie ściągać coś tam.
Naprawdę? A i ściągałeś?
Oczywiście. Mm.
Ale z czego ściągałeś? Miałeś ściągę wypisaną?
Tak. Jakieś tam podstawowe rzeczy, wiesz.
PESEL?
PESEL, imię, nazwisko miałem, wiesz, jak trafić do domu później.
Nie no, patologia po prostu. No i później i od tego właśnie zaczną się tutaj e, po prostu jakieś pomówienia.
Jakie pomówienie?
Ja się nie podpisuję pod tym e, w żaden sposób. Ja nie ściągałem, absolutnie. Żadnej ściągi nie miałem. Chociaż w, w szkole normalnie to ściągałem cały czas. Miałem nawet takie długopisy specjalne, fajne, e, co się rozwijało, takie e, jakby...
W Kaczorze Donaldzie kiedyś takie były.
Tak, ale na maturze nie miałem żadnej ściągi, bo po prostu po pierwsze się cykałem, że to jest jednak e, tu importante, a po drugie, ja nie wiem właściwie, co można na maturze mieć za ściągę. Jeżeli to jest materiał, wiesz, yy, nie wiem, z trzech lat i co tam napisać? Nie wiem.
No z matematyki, jakieś wzory.
Nie wiem, no, no ja na, z matmy się mega cykałem, bo ja nie wiem, czy to nie były jakieś pierwsze lata chyba, jak matura była e, obowiązkowa, e, a ja nigdy z matematyki nie, nie kumałem, no ale zdałem.
Ja też.
Nie wiem, jak to się stało do końca.
Ja też nie mam pojęcia, bo nic nie umiem.
I to jeszcze nie tak jakoś, już nie pamiętam szczerze mówiąc wyników, ale to nie było takie, że y, na granicy byłem.
Ja też nie na granicy, ja to nawet podstawowo pamiętam, że zdałem jakoś tak nawet spoko.
To pamiętam na pewno.
Że tak jakieś sześćdziesiąt ileś procent, czy coś takiego.
No.
Ale nie pamiętam jakichś szczegółów, bo to też było lata temu mimo wszystko.
No i... Nie, no to wiesz, no. Tak, no i była...
Ale ja takie mam podejście, bo naprawdę ja uważam, że super jest kształcenie się, zdobywanie wiedzy i rozwijanie, ale uważam i e, mam to na podstawie swojego doświadczenia prywatnego, że polski system edukacji jest bardzo źle skonstruowany i nie jest nastawiony na prawdziwe uczenie, rozwijanie.
O Jezu, dziadku, ale wszyscy o tym wiedzą, no.
No, no żeby nie było, że po prostu e, usiadł cep i mówi wszystkim, żeby ściągali.
Jakby po co o tym piłujesz w kółko? Nie, no dobrze, no to chyba, wiesz, no kto tak chce, to sobie będzie, ale możemy wrócić do Memories, bo jesteś ten, nie, pan nauczyciel.
No ale prawda. A no serca.
Dobrze, no to z polskiego, nie pamiętam co miałem z polskiego, ale zawsze na koniec z polskiego właśnie, tak jak mówiłem, była jakaś dłuższa notatka, tak? I to się opierało na jakichś lekturach.
Tak.
Ja oczywiście lektur żadnych nie czytałem. I myślę, że nie przeczytałem ani jednej lektury w życiu.
Naprawdę?
Tak. Z całej, w sensie całej.
Ja niektóre lubiłem. Ja niektóre lubiłem, to muszę przyznać, ale uważam, że jakiś Sienkiewicz, uważam, że to jest żen- żenada.
Ale girl, oczywiście ja miałem wszystkie te, e, jak to się nazywało? E, opracowanka takie, wszystkie.
Opracowania takie lektury.
Wszystko po prostu konkrety, bo to jestem ja właśnie.
Mhm.
Ja potrzebowałem konkretów, a nie jakieś, wiecie, lanie wody.
Nie, uważam, że kilka książek jest naprawdę spoko w kanonie lektur, ale uważam, że to też są takie naprawdę jakby kogo obchodzą Krzyżacy albo wiecie,
No nie wiem, kogoś może obchodzę jakiegoś historyka, ale no nie wiem, mnie nie.
ale no jakby nikogo to nie obchodzi, umówmy się.
No dobra, no wiesz, no to tak samo wiesz, no to można do wielu rzeczy powiedzieć coś tam, nie? A po co się uczyłem jakiejś chemii czy fizyki? No nie wiem, no.
No jakieś podstawy fajnie mieć, ale też fajnie umieć to wykorzystać w życiu codziennym, a nie uczyć się na pałę wzorów tylko po to, że może być na maturze.
Jakieś podstawy, tak. No dobra, ale e, a ustny miałeś? Egzaminy miałeś normalnie?
Miałem.
No ja pamiętam, akurat ustny polski pamiętam bardzo dobrze. A to tego, z tego pamiętam powodu, to trzeba było prezentację zrobić, nie?
No, tak, tak.
Pamiętasz? W PowerPoincie i opowiadać, ponieważ ja zrobiłem, e, ustnego miałem ze Stinga. E, nie ze Stinga, z Kinga!
Ze Stinga?
Kinga!
Bona U dwa?
Ze Stephena Kinga.
Ze Stinga?
O Jezu, Patryk, no przestań no!
<laughs> Ale co śpiewałeś tam?
Możemy się skupić na tym.
Covery?
Czy możesz docenić to, że miałem ustno, ustny polski z King?
<laughs> Ze Stinga? <laughs> Dobrze, ze Stephena Kinga, pisarza.
Tak.
Dobrze, spokojnie.
No i super. Cieszysz się?
Nie, fajnie. Znaczy to doceniam.
Bardzo fajnie, moim zdaniem.
Uważam, że...
No to jest, to jest, po, to jest porz... Czego drą tam się za tym oknem? Zaraz pójdę, zrobię porządek.
No.
Ja uważam, że to jest porządna literatura.
No tak.
Tak? Jeżeli ktoś, y, jest śmierć, jest jakaś zagadka, E, albo coś takiego.
<laughs> Ty powinieneś być polonistą jak nic.
Duchy, nie? Ja powinienem być i recenzję pisać za pieniądze.
Za pieniądze.
Słuchajcie, e, miałem, to trzeba chyba o, o, jakieś na, na podstawie trzech książek, czy coś takiego, nie pamiętam, że trzy książki. I pamiętam, że była e, Lśnienie, Misery i Dolores.
Mhm.
I miałem właśnie, i miałem porównanie książki i adaptacje filmowe.
O, spoko.
Tak. I właśnie pamiętam, pamiętam na pewno, że puszczałem w swojej pięknej prezentacji na PowerPoincie fragment, jak e, e, Kathy Bates e, łamie e, nogę i, i ci, wiesz, ci nauczyciele tacy <gasps> nie, odwracali wzrok po prostu, jakby nigdy tego nie oglądali.
O, fajnie. Te nogi pisarza. No żenada, no.
No, ale no oczywiście zdałem bardzo ładnie. A ty? Czego miałeś?
Ja naprawdę nie pamiętam. Pamiętam, że miałem e, coś, e, coś z- związanego, wydaje mi się, że z Terrym Pratchettem. Bo ja wtedy byłem jeszcze, e, to była ko- końcówka mojej fascynacji świata dysku.
Okej. No, czyli też wybrałeś coś takiego, co ci interesowało.
Tak, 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 zdecydowanie.
Gdy miał, na, <laughs> spośród dziesięciu, powiedzmy, egzaminów, jeden mogłeś sobie coś wybrać, to wybrałeś to, co ci interesowało. No to widzisz, no to przynajmniej plus, no.
No tak, tak. Tak, tak. Później jakoś osłabła moja fascynacja, ale pamiętam, że wtedy byłem jeszcze mocno wkręcony i e, to dotyczyło tego, ale już nie pamiętam dokładnego tematu.
Ale miałeś prezentację w PowerPoincie? O Jezu, no super.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. Podstawa, wiesz.
Na płycie trzeba było przynieść kilka chyba kopii płyty, czy coś tam.
No. No ja tam się zesrałem, chyba z pięć przyniosłem, bo po prostu bałem się, że, że wiesz, tam nic się nie otworzy.
Teraz to już nie wiedzą, co to jest płyta.
O, ciekawe, co myślę, że to jest płyta.
Nie wiedzą.
Nie wiedzę, co to płyta.
Eee, chodnikowe może.
Może, jak muzyka chodnikowa na przykład.
Słuchaj, no dobra, angielski. N, N, Ingles.
Angielski.
E, ang...
Ja się trochę, y, znaczy, może nie się trochę obawiałem, ale bałem się, że się zatnę i nic nie powiem, ale okazało się, że ten egzamin, który miałem, był na jakimś takim żenująco niskim poziomie. W sensie, ta, tak, no tak, żeby zdać tylko, ale, ty, ale na tak niskim poziomie, że obawiam się, że nawet moja babcia by to zdała.
No bo wybrałeś podstawowy pewnie. Wiem, to jest prawda, bo ja wybrałem rozszerzony e, i jakby też go nieźle zdałem.
Bo ja nie jestem jakiś super w językach, jakby ogarniam angielski, ale bałem się, bo tak mam często, że jak się zatnę po prostu, zestresuję, to po prostu nie potrafię, e, wiesz, myśleć.
A tak. No wiadomo. Tak.
Że, że to, ale zdałem jakoś tak naprawdę spoko.
Ale też y, ustny angielski nie pamiętam za bardzo, na czym polegał. Jakieś przepytywanko to było, ale co to, to kon- konkretnie było?
Mhm. No też nie pamiętam.
Nie pamiętam. Nie pamiętam. Ale ogólnie e, najgorsza rzecz podczas egzam- do, egzaminu pisemnego jest dla mnie, gdy ludzie wychodzą z sali.
Mhm.
Gdy kończą, bo wtedy chyba, e, chyba maturę się nie oddaje, tylko zostawia się po prostu na stole i wychodzi.
No. Tak.
I po prostu ja widzę już, jedna osoba wychodzi, druga, piąta, dziesiąta osoba wychodzi.
Tak?
Nie?
Ja, ja nie miałem tego.
No ale nie, no ale słychać to, nie, w ogóle nie, nie miałeś stresu, że tak myślisz, o Jezu, nie, że już wszyscy kończą, a ty jeszcze jesteś.
Nie. Nie, bo jestem nauczony tego, że jak ktoś, e, że e, jak ludzie tak szybko kończą, to często dlatego, że po prostu nie znają odpowiedzi, albo że są tak przekonani o tym, że zdadzą na sto procent, a później się okazuje, że zdają na piętnaście procent, bo mogli posiedzieć i pomyśleć, a tego nie zrobili. Więc ja się w ogóle tym nie stresuję.
Ale rozkmina, ale rozkmina. No dobra, ale poczekaj, bo mo- trze- nie można było, tylko trzeba było wybrać dodatkowy przedmiot. No i co wybrałeś?
E, historia.
Naprawdę?
Tak.
Wow. Myśl- <laughs> myślałem, że pójdziesz na totalną łatwiznę, jak ja i większość świata.
Czyli?
W O S.
No, ja wybrałem historię, bo ja.
Mam nadzieję, że y, po prostu maturzyści W O S are in the house. Jakby, bo jakby co można z W O S-u, nie?
<laughs>
Jakby co? Jakby jeżeli idzie y, u mnie, wtedy, ja nie wiem teraz, może to jakoś inaczej wygląda, nawet nie wiem, czy jest W O S jeszcze, ale jak y, się zapisywało na W O S, to było oczywiste, że zdasz.
No tak.
No bo to było jakieś, wiecie, o takiego o życiu, o świecie, nie wiem, o cokolwiek, o niczym, o wszystkim i o niczym. No a o his-
No wiecie, o co chodzi. Ja się interesuję historią i żeby nie było tak, że na wszystkich najeżdżam, żeby nie było tak, że mogę, że na wszystkich najeżdżam, to ja pamiętam z gimnazjum moją panią od historii, e, panią, już nie chcę tutaj nazwiska, e, ale ona była rewelacyjną nauczycielką, która totalnie rozwijała, e, zostawała po lekcjach, zaszczepiała jakieś rzeczy, których nie było w podręczniku, e, jak widziała zainteresowanie, była naprawdę poświęcona temu i potrafiła zaszczepić miłość po prostu do takiego zdobywania wiedzy i interesowania się, poszerzania horyzontów.
No a na Krzyżaków najeżdżasz. No. Dziwne. Nigdy nie spotkałem takiego nauczyciela.
No właśnie ja spotkałem i to była jedna z dwóch nauczycielek, nauczycieli w moim życiu, którzy w ten sposób traktowali tak naprawdę misję według mnie, jaką mają. I, i to było takie super. I ja skończyłem to gimnazjum tak totalnie, po prostu ta historia, ta wiedza, to zdobywanie. Ja siedziałem, tak, tak, po czym poszedłem do liceum i miałem takiego skrajnie prawicowego nauczyciela historii pod tytułem Narodowcy, wiesz, Młodzież Wszechpolska i te klimaty.
I takie mózg rozjebane, takie po prostu. No. No.
I, i zniszczył i mnie nienawidził od pierwszego dnia, ponieważ e, nie wpasowywałem się w jego e, szaro-brunatny świat i cały czas po mnie jechał i mnie też, wiesz, starał się e, po prostu, wiesz, oblać i tak dalej.
Zniszczył wszystko. No tak. Oblać.
Więc to jest właśnie taki przykład tego, jak łatwo można po prostu stracić taki zapał i właśnie przez niego straciłem, tak naprawdę.
No dobra, ale poczekaj, no bo y, historia, no to wiadomo, że muszą być jakieś daty, a ty jesteś gołąbkiem.
No, wtedy już trochę byłem gołąbkiem, ale nie, no ja ogarniam.
Czy nie, czy nie byłeś jeszcze wtedy gołąbkiem? No ale zdałeś.
Tak, tak.
A pamiętasz coś z tej historii? Bo mnie to fascynuje.
Nie.
Nic, nic, zero.
Szczerze mówiąc, ja tak z matur tak średnio.
A też jakieś rozprawki czy coś takiego się pisało? Nie.
Nie, chyba nie. Nie wydaje mi się. Ale tak średnio pamiętam tę maturę. Bo ja to zdawałem naprawdę. Bo to nie było tak, że ja przeżywałem to i tak dalej. Ja po prostu miałem wyznaczony termin, przyszedłem na egzamin po prostu w jakiś tam dzień i to napisałem i tyle.
No tak, no wiesz, no cóż, no po prostu coś takiego jest konieczne, no i co? A później było...
Nie, nie jest konieczne, nie umówmy się.
No dobra, no nie jest konieczne, I know, znam historię Edyty Górniak, ale wiesz, no można by, w sumie co ci szkodzi?
Można, ale nie trzeba.
Nie trzeba. No dobra, i co? No a później było czekanie na wyniki.
Mhm.
No.
Ale ja wtedy już prowadziłem takie życie, że ja, ja już cokolwiek już nawet nie pamiętałem nawet, że pisałem tę maturę.
Już cokolwiek. A.
Później te wyniki, a okej, dobra.
Fajnie.
Ale wszystko zdałem. Pamiętam, że wszystko zdałem i ściągałem rzeczywiście na matematyce. Bo te wzory to w ogóle nigdy mnie to nie interesowało i wiedziałem, że do niczego mi się to w życiu nie przyda, więc nigdy się po prostu tego nie uczyłem.
Nie, no tak, tak, tak.
Tak samo jak nie uczyłem się nigdy fizyki, jakichś po prostu gównianych wzorów i obliczeń nie wiadomo czego, bo wiedziałem, że po prostu no nie, nie będę się tego uczył, bo mi to nie jest potrzebne. Dlatego ja jestem bardzo negatywnie nastawiony co do samego trybu.
Myślę, że wszyscy, wszyscy to zrozumieli już.
Nie, ale uważam, że trzeba o tym mówić, ponieważ nie mówi się o tym i, i, i to jest bardzo ważne, żeby po prostu prowadzić dyskusję na temat tego, bo to nie chodzi o to, czy Platforma, czy PiS jest u władzy, tylko po prostu, że sam system jest zły.
No to jest oczywiste, no ale to się nic nie zmieniło latami i pewnie się nie zmieni, ponieważ yy, jakby osoby, które tym zarządzają, nie widzą problemu.
No właśnie.
Albo widzą problem, ale udają, że go nie ma.
No właśnie. Tak.
Bo to po prostu wymagałoby zbyt dużo pracy i nakładu, więc lepiej, nie wiem, coś zamknąć, coś zamienić, gdzieś tam przesunąć yy, i po prostu nara.
Tak.
Może ktoś się kiedyś tym zajmie, może następny, nie?
No właśnie.
Kurde. I tak, i wiesz, pojawia się następny jakiś, myślę, Jezu, tylko żeby nie ja.
No tak, tak.
Tylko żeby nie ja. Po prostu, nie? Wiesz, o co chodzi?
No tak, tak czasami to myślę, że tak wygląda, no.
No dobra, no ale wiecie, co tu dużo mówić, podsumowując. Egzamin, jak egzamin, zdaje się albo się nie zdaje i no, i po prostu żyje się dalej, nie?
No i nie ma się, wydaje mi się, co przesadnie stresować. Zawsze może się komuś noga podwinąć. Tak bywa i wydaje mi się, że warto w miarę z takim spokojem, oczywiście jak tylko się da, bo wiadomo, że jakaś sytuacja, ale do tego podchodzić.
Znaczy, no też mi się wydaje, że chyba e, ten egzamin, tak, to jest jakby ważny egzamin i chyba jeden z najważniejszych, jak nie najważniejszy.
No tak, no.
I też on działa w taki sposób, że nie wszyscy mogą go zdać i nie wszyscy powinni chyba, nie? Bo to by było chyba Nie miałoby sensu, jeżeli by wszyscy i sto procent by zdawało.
Dlaczego nie miałoby sensu?
No bo po co byłby ten egzamin wtedy?
Nie wiem, ja nie pytaj, mnie nie pytaj, to ja, ja nie mogę być rzecznikiem tego.
Egzaminu?
Na pewno nie.
Na P- a, nie.
Nie.
A dlaczego?
<laughs> I od nowa!
No dobra, to, to już może skończymy.
<laughs> Piąty raz. <laughs> Tak, kochani, życzymy wam oczywiście powodzenia i pamiętajcie, żeby się nie dawać
Powodzenia w życiu i e, we wszystkim.
i we wszystkim, i na maturach, i tak dalej. I pamiętajcie, że y, są rzeczy ważniejsze, na przykład, e, nie wiem, greckie borówki amerykańskie.
Greckie borówki. Nie są amerykańskie, są greckie.
Amerykana z borówkas.
Dobra.
Pa!
Papatki.